Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie o zupach. Dzisiaj ta zupa jest jedną z najstarszych polskich zup. A tak naprawdę to nie jest zupa, tylko to jest barszcz. A może to nawet nie jest barszcz, tylko to jest polewka. Polewka, jak wszyscy doskonale wiecie, to jest dawna nazwa zupy, a nie żart z kogoś. Ponieważ zupy są tym, czym kuchnia polska ma prawo się szczycić. Nikt nie robi tylu zup, co my, Polacy. Żadni inni Słowianie nie mają takiego pojęcia o zupach jak my. Ponieważ polewki to jest nasza specjalność. Dlaczego? Dlatego, że robimy polewki jak wszyscy ze świeżych warzyw. No to nic trudnego. Wszyscy to robią. Jakieś minestrone, gazpacho. Proszę bardzo. Robimy z warzyw korzeniowych zimą. Proszę bardzo. Ale my robimy jeszcze zupy z kiszonek. My robimy zupy z kiszonej kapusty, z kiszonych buraków, czyli barszcz czerwony. Robimy z kiszonych ogórków ogórkową. Z kiszonych mąk robimy barszcz z kiszonej pszennej i żurek z kiszonej żytniej. Oprócz tego to my robimy jeszcze wspaniałe zupy z ziaren, jak fasolową, jak grochową. To jest nasza tradycja kulinarna. Mamy kapuśniak, mamy parzybrodę, mamy kapuśniak kiszony, słodki. Wszystko, co chcecie, to jest w naszych zupach, bo to jest część naszej tożsamości narodowej. Oczywiście najważniejszą zupą w kuchni polskiej jest pomidorowa, którą wszyscy lubią. Cóż ja mogę powiedzieć więcej o zupach? Ta zupa, nasz barszcz, pochodzi z Compendium Ferculorum nieomal, czyli najstarszej polskiej książki kucharskiej. W środku jest kiełbasa. Pierwsza w życiu moim kiełbasa biała. Biała kiełbasa, jak wiecie, dla mylącej nazwy jest szara. Chyba że dodacie peklosól, wtedy jest różowa, a nie biała. I to jest ze złotnickiej pstrej rasy zachowawczej, która jest tak ciemna jako mięso, że można by rzec, że jest prawie jak, o, tu jakiś ładny kawałek weźmiemy, że jest z dziczyzny albo z wołowiny, a nie z wieprzowiny. Taka jest ciemna. No oczywiście musi być winne grono, akcent francuski, więc w środku jest pire z masełkiem ziemniaczane, no ale cała reszta to jest nasza tradycja. Takie fusion polsko-francuskie, historyczne. A oczywiście bulion, zapomniałem o bulionie. Z czego mamy bulion? Bulion mamy z owcy pomorskiej, naszej własnej, pysznej jagnięciny.
Bo zero waste, wykorzystujemy wszystko. Także rzeczy, które są niekulinarne, wykorzystujemy do bulionu. Więc mamy dwa rodzime mięsa, jagnięcinę, złotnicką pstrą. Do tego dokładamy francuskie puree i tak się u nas jada. Uczciwie, prawdziwie i każde danie ma historię. Na razie.